Witam. <clears throat> Chciałem zaprezentować wykrywacz Master II, który trafił do mnie w ramach serwisu. Trafił też dlatego, ponieważ jego właściciel postanowił kupić nowy wykrywacz, wykrywacz Solfernus, a dla użytkowników starych wykrywaczy mamy promocję, to znaczy duży rabat na nowy wykrywacz kupowany i serwis wykrywacza starego nieodpłatny. No ten wykrywacz, muszę powiedzieć, nie wymagał serwisu, jest mimo wyraźnych śladów użytkowania w idealnym stanie. Użytkownik, pan Piotr z Wałcza, wspaniale o niego dba i prawdopodobnie fajnie sobie z nim tutaj radzi. Wykrywacz nie wymagał żadnych strojeń, regulacji. Jedyną rzeczą, którą musiałem zrobić, to oczyścić głośnik, bo opiłki żelazne tam się dostały, na membranie był nieprzyjemny dźwięk. Wykrywacz pracuje poprawnie. Jest włączona dyskryminacja, wyłączę najpierw. Przedmioty żelazne, 2 grosze, w trybie dynamicznym, w trybie statycznym. No i włączę dyskryminację. Dźwięk jest ucięty przy przedmiocie żelaznym, a poprawnie bez zmian jest sygnalizowana monetka. Co ciekawe, w wykrywaczach Master nie ma tego zjawiska, co przy innych wykrywaczach, na przykład firmy Tesoro, że włączenie dyskryminacji zmniejsza czułość na przedmioty kolorowe. Czułość jest ta sama. Dyskryminacja nie obniża czułości na przedmioty kolorowe. Wykrywacze Master miały jeszcze funkcję duoton, to znaczy można było chodzić z wykrywaczem i słyszeć dźwięki od metali kolorowych, jak i przedmiotów żelaznych duotonem. Późniejsze modele wykrywacza Master miały jeszcze funkcję VCO przy namierzaniu. Tutaj nie mamy namierzania, mamy jedynie możliwość zerowania. Master 2, co to znaczy? Master 2 to znaczy, że ten wykrywacz powstał w 2002 roku. Kolejne modele wykrywaczy były nazywane tak jak numer roku, czyli był potem w 2003 roku był Master 3, potem był Master 4, Master 6. Obecnie mamy Dukata i Mastera 12. Nie ma numeru 13, jest w przygotowaniu model 14. Powiem o wysięgniku. Ten wysięgnik wyłączę. Ten wysięgnik, mimo że jest dwuczęściowy teleskop, bardzo wygodnie rozkłada się do pozycji roboczej i składa się do transportu. I mimo tego ma 70 cm, już jest wygodny do przechowywania, do transportu. No te współczesne wykrywacze to mają trzyczęściowy teleskopowy wysięgnik, więc to jest jeszcze bardziej praktyczne. Także jeszcze raz gratulacje dla pana Piotra i życzenia płytkich dołków i wielkich trafień. Dziękuję.